Witajcie, hej, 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 witam was jak co tydzień o naszej osiemnastej trzydzieści. Zaczynamy trochę wcześniej oczywiście, tak żeby, żebyście już dostali powiadomienia, że startujemy zaraz, ale zaraz oczywiście równiutko osiemnasta trzydzieści wystartujemy. Witam was wszystkich, dajcie znać, słuchajcie, kto jest, kto jest może pierwszy raz, to niech też da znać, bo ja no niestety nie widzę was, kto tam jest po drugiej stronie, ale pewnie stali bywalcy, bywalczynie są jak najbardziej. Już zaraz będziemy sobie lecieć. I parę spraw technicznych dzisiaj będziemy mieli też, czy nie technicznych, bardziej organizacyjnych niż technicznych. Będziemy mieli na pewno do omówienia, to już za chwileczkę. Yy, dobra, chyba mnie widać, nie? Chyba widać i słychać, to nie będę już patrzył. Najwyżej polecimy, słuchajcie, na spontanie, dzisiaj nie będzie mnie słychać i będziecie mieli po prostu takie, taką ciszę, ale mam, mam nadzieję, mam nadzieję, że nie. Dobra, słuchajcie, lecimy w takim razie, powolutku zaczynamy. Jest Lola, Lola, ni hao. Do mnie te wasze komentarze oczywiście dochodzą, ale tak policzyłem ostatnio z takim piętnastosekundowym opóźnieniem, więc ja gdzieś będę później opóźniony lekko o piętnaście sekund względem was na pewno. Yy, dobra, lecimy zatem. A, jeszcze jak na mogę, mogę poprosić na początek, hej, cześć Monika. Słuchajcie, zostawcie lajka, jeśli możecie, pod tym materiałem, to będzie mi bardzo miło i algorytmowi też to pokażę, że ej, fajny materiał, może warto by go podpromować trochę dalej. Hej, cześć, dziadek na propsie jest ok, super. To ja się bardzo z tego powodu cieszę. Słuchajcie, wybiła osiemnasta trzydzieści, więc lećmy, zaczynajmy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ostatnim razem rozmawialiśmy o tym, że w sumie mamy już zakończony praktycznie cały etap, wszystkie rzeczy związane z tym, żeby być na poziomie H S K jeden, tego dawnego poziomu H S K jeden. Tak naprawdę jeszcze parę kwestii nam pozostanie, o których dzisiaj oczywiście sobie porozmawiamy. Gosia, zrobione, dzięki śliczne. Pogadamy sobie o nich dzisiaj, ale właśnie wcześniej kilka spraw takich organizacyjnych, bo zanim przejdziemy do pieniędzy, co dzisiaj będzie jednym z tematów tak naprawdę naszego dzisiejszego spotkania, to bardzo ważna sprawa. Tak jak zapytałem się was ostatnio, co robimy dalej? Czy teraz, jak jesteśmy już teoretycznie na tym poziomie dawnego H S K jeden, czyli tych około stu pięćdziesięciu znaków, y, słów, które powinniście znać i całą gramatykę z tym związaną już macie przeze mnie gdzieś tam przekazaną w tych naszych krótkich spotkankach, to zapytałem się was, czy ćwiczymy, w sensie co robimy dalej, czy ćwiczymy słownictwo, czy ćwiczymy gramatykę, czy może przechodzimy do nauki chińskich znaków. I uwaga, ja dosłownie dzisiaj podliczyłem tam te wyniki, które były. Dziękuję wam oczywiście za wszystkie głosy tam pozostawione i wygląda to właśnie następująco. W sensie na pewno przeważało słownictwo, gramatyka, znaki chińskie też były w takiej właśnie połowie. Stąd też moje rozwiązanie jest takie, bo widziałem, że część z was też głosowała pół na pół. Co wy na to, żebyśmy zrobili, no właśnie, pół na pół, czyli w jeden tydzień oczywiście uczymy się słownictwa jakiegoś nowego, ćwiczymy gramatykę, powtarzamy sobie różne podstawowe rzeczy, ale też jakieś dodatkowe będę chciał wam tutaj przemycić.
A w drugim tygodniu yy, przechodzimy przez chińskie znaki. Pokażę Wam, jak je odczytywać, zapisywać, jakie tam rzeczy są w nich poukrywane, na co zwracać uwagę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, żeby pokazać Wam, że to wcale nie jest takie trudne. Dajcie znać, co o tym myślicie, żebyśmy zrobili pół na pół, bo ja no niestety po tym głosowaniu nie mogę się zdecydować, w co pójść tak naprawdę, bo ja wiem, że jest praktycznie pięćdziesiąt procent więcej na słownictwo niż na chińskie znaki, no ale też niektóre osoby tak zagłosowały, więc myślę, że słuchajcie, będzie sprawiedliwie, jeśli sobie to podzielimy pół na pół. Dajcie znać, co o tym myślicie. A my lecimy dzisiaj już z konkretami, bo tak jak powiedziałem ostatnim razem, zostało nam jeszcze parę słów do przećwiczenia, do tego, żeby ogarnąć tak naprawdę wszystkie te sto pięćdziesiąt słówek z tego poziomu H S K jeden i dzisiaj będę chciał wam troszeczkę podrzucić. Zaraz sobie od tych dodatkowych zaczniemy. One nie będą absolutnie powiązane z żadnym tematem. Dzisiaj takie dosłownie losowo słówka, które jeszcze nam zostały, które warto, żebyśmy sobie omówili. Ale na koniec będę miał jeszcze jedną dla Was ciekawą propozycję. Hej, cześć Aneta. Gosia mówi, że świetny pomysł, super. Success story, cześć, jestem pierwszy raz. Witam Cię serdecznie, mam nadzieję, że zostaniesz z nami na dłużej. Iwona mówi, że super. No i super, no i ja się z tego powodu cieszę. Jedynym wyjątkiem od tego może być to, co zaproponuję Wam na sam koniec, ale to jeszcze zobaczymy co i jak. Lećmy zatem, lećmy sobie z dzisiejszymi rzeczami, a jak nam na koniec zostanie jeszcze trochę czasu, to spróbujemy sobie gdzieś tam pouzgadniać te kwestie techniczno-organizacyjno, zarządzeniowo, bla, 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 bla. No wiecie, o co chodzi. Idźmy z konkretami, bo tak jak Wam powiedziałem, yy, praktycznie ogarnęliśmy wszystkie słówka z tego poziomu H S K jeden dawnego, tego stu pięćdziesięciu słówek. Zostało nam jeszcze kilka, które nie miałem ich gdzie wrzucić, więc wrzucam Wam dzisiaj tak o losowo, żebyśmy mogli też, albo wy, żebyście Wy sobie mogli spróbować zmierzyć się, przećwiczyć z tymi rzeczami, z tymi przykładami zdań, które Wam tutaj wrzucam. Jednym z takich słów jest słowo fumu. Fumu. Fumu 是什么？父母是你的爸爸和妈妈。Myślę, że chyba zrozumieliście. Mógłbym nawet ten przykład tutaj zostawić, że fumu是你的爸爸和妈妈. Rodzice, fumu, rodzice, czyli to jest twój tata i mama. Fu od słowa fu cin i mu od słowa mu cin, czyli właśnie matka i ojciec już tak formalnie, ale razem zebrane te sylaby dadzą nam fumu. I możemy sobie zrobić oczywiście przykładowe zdanie, żeby to gdzieś przećwiczyć, jak na przykład jego rodzice kochają psy. Tutaj absolutnie chyba nikogo nie zdziwi to, że znów będzie szyk taki jak zawsze. Kto to robi, co robi i dalsza część naszego zdania. Myślę, że już sobie to gdzieś tam przetłumaczyliście, więc no oczywiście nie zdziwi was to, jeśli zaczniemy od jego rodzice.
他的父母 to robią 爱, kochają 狗, kochają psy, nie? 他的父母爱狗, jego rodzice kochają psy. Albo właśnie ten przykład, który wam wrzuciłem na początku, że rodzice to mama i tata, też moglibyśmy tutaj wrzucić. Właśnie, jeszcze jedna organizacyjna rzecz. Jeśli potrzebujesz notatki z tego, co tutaj wam zostawiam, to na dole masz specjalny link, pod który możesz się zapisać i tam masz dostęp do wszystkich, wszystkich notatek, które były już podczas naszych dwudziestu trzech spotkań, więc tam będziesz mieć je, mieć je wszystkie w jednym folderze zapisane. Idźmy dalej do słowa, które chyba też się nie pojawiło wtedy jeszcze, czyli 孩子. 孩子 jako dziecko lub dzieci. Znów nie mamy tutaj podziału na liczbę pojedynczą czy mnogą, wszystko wyjdzie nam z kontekstu. Jeśli na przykład wyjaśnimy komuś, że mam jedno dziecko, oczywiście musimy zacząć od tego, kto ma, więc ja mam jedną sztukę dziecka. Dosłownie tak to powiem po chińsku, bo 我有一个孩子，一个, nie? I liczba g, klasyfikator 孩子, obiekt, w tym wypadku dziecko, nie? Jedna dosłownie sztuka dziecka. Wtedy z kontekstu wiemy o tym, że yy, mam jedno dziecko, bo gdybyśmy mieli tutaj oczywiście zdanie 我有孩子, no to nie wiem, czy mam jedno dziecko, czy dziesięcioro dzieci, nie? W ten sposób. Ale 一个 już nam daje to, że to dziecko jest jedno. Jeszcze jedno słowo, taki bardziej, no nie bardziej, a czasownik w języku chińskim, czyli dawać coś komuś, 给, 给 jako dawać. I gdybyśmy chcieli sobie właśnie, i do tego was też zachęcam, jak uczycie się jakichś nowych słówek, to spróbujcie sobie tak w zdaniu to wykombinować, pokombinować, żeby słówka, których używaliście wcześniej, wrzucić sobie do przykładu, który, który chcecie stworzyć z nowym słówkiem. Tak jak tutaj, nie? Że jest, zarówno są rodzice, zarówno są dzieci, jak i jest to słowo dawać. Rodzice dają dzieciom pieniądze. I tutaj dosłownie podkładamy, tak jak po polsku tutaj ma to miejsce, podkładamy pod rodzice. 父母 dawać 给 dzieciom 孩子, no i co pieniądze? 钱。父母给孩子钱. Rodzice dają dzieciom pieniądze. Albo oczywiście dają dziecku pieniądze. Tutaj też nie wiemy, czy to 孩子 to jest jedno dziecko, czy kilkoro dzieci. Nie? Idąc jeszcze dalej, słówko, które nam wtedy zostało, to 礼物. 礼物. Prezent, prezenty. I gdybyśmy chcieli na przykład powiedzieć to, że chciałbym dać ci prezent. Ja chcieć, dawać ty prezent. Po prostu pamiętajcie, że tutaj nie ma żadnych odmian, po prostu kolejność słów będzie bardzo ważna. 我想给你, nie? Ja chcieć dać tobie, to dać 礼物, dać prezent. Słuchajcie, a wy mi dajcie znać, czy to jest, czy nie za szybko lecę z tymi przykładami. To są takich parę przykładów, których po prostu nie poruszyliśmy jeszcze, a do tego będą nam potrzebne i też do tego, co zasugeruję wam na sam koniec, co zaproponuję.
Jeszcze taka jedna rzecz, to jest słowo 自行车, które macie na górze. My podczas jednego z naszych spotkań przerabialiśmy kilka tych różnych 车, czyli tych samochodów, pojazdów i tak dalej, nie? Było 出租车, taksówka, czy samo 车, czy nawet y, 火车, nie jako pojazd na ogień i tak dalej, i tak dalej. To tutaj jest 自行车,自行车. Trochę łamaniec językowy, więc jak dasz radę, to spróbuj sobie powtórzyć to na głos. 自行车, jako właśnie rower, rower, na którym, uwaga, nie będziemy ani 坐, tak jak tam mieliśmy ty, przy, w przypadku tych innych środków transportu. Nie będziemy też nim 开 prowadzić, tylko właśnie na rowerze będziemy 骑 jechać. Jechać tak teoretycznie jakby okrakiem. Jechać tak jakby na koniu. Stąd też, tu wam pokażę jedną rzecz, a, no albo oczywiście na motocyklu, na 摩托车,摩托车. Wiem, że motocykliści mnie zabiją za to, że powiedziałem, napisałem tutaj motor. Ja wiem, że motor to nie motocykl, motocykl, okej? Umówmy się, że to jest motocykl. 摩托车, na nim też będziemy 骑, nie? Nie 开, nie 坐 i tak dalej, tylko 骑. I również na koniu, jeśli będziemy jeździć, czyli na tym 马, nie? 马 jako koń, to też będziemy 骑马,骑马, jeździć konno w ten sposób. Jedną rzecz, którą, na którą chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, takimi rzeczami też będziemy zajmować się, kiedy będziemy ogarniać sobie znaczki, jak działają, to zobaczcie, przyjrzyjcie się temu, jak wygląda znak ma, czyli ten koń. I z pewnością widzicie go też w słowie 骑 tutaj, po lewej stronie. Mam nadzieję, że widzicie mój kursor, ale chyba tak. Zobaczcie, on jest rzeczywiście tutaj, w tym słowie 骑, 骑, no bo pierwszą rzeczą, może nie rzeczą, zwierzęciem, na którym jeżdżono tak okrakiem, był koń. Nie? Dopiero później wziął się rower, motocykl i tak dalej, czy miotła, na której lata Harry Potter w książce, to on też robi 骑 właśnie na tej miotle. Ale do czego zmierzam? Bardzo często w znakach będziemy mieli właśnie takie podpowiedzi ukryte, do czego będę was zachęcał, żebyście sobie w znakach właśnie szukali konkretnych motywów, konkretnych rzeczy, które będą wskazywały na to, czego może gdzieś tam dany znak tyczyć. Tu zostawiam wam te rzeczy, na których możemy 骑 właśnie jeździć, nie? Więc pytając się kogoś, 你喜欢骑自行车吗? Czy lubisz jeździć na rowerze? No to pamiętajcie, żeby używać właśnie tego 骑, czy tak samo jazda konna, czy jazda motocyklem i tak dalej, żeby to było zawsze 骑 w ten sposób. Mam nadzieję, że nie lecę za szybko, zaraz zobaczę do komentarzy do was, bo teraz absolutnie ich nie widzę. Ale jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedno takie dziwne słowo, w sensie ja go nie tyle co nie lubię, ale no oczywiście musimy sobie je przerobić. To słowo to 独.
Du, które dosłownie oznacza czytać na głos. To znaczy, jak my bierzemy książkę, a właściwie nawet nie książkę, ale możemy du handzy, czytać na głos handzy, czyli te chińskie znaki, no nie? I jak ja wam tutaj na, na przykład, oczywiście zostawię na przykład, przykład, zostawię wam przykład z takim zdaniem, jak przeczytać ten znak. No to wtedy, kiedy pytamy się kogoś, jak przeczytać ten znak, to oczywiście nie będziemy używać słowa kan, czyli to, co mieliśmy wcześniej tam czytać, patrzeć, widzieć, oglądać, tylko w tym wypadku będzie to właśnie du, czyli jak przeczytać ten znak, po prostu zapytamy się ten znak, zenme du, ten znak, zenme du, ten znak, jak go przeczytać, jak go odczytać. I dlaczego powiedziałem, że nie lubię tego znaku, tego słowa? No bo tak naprawdę ono służy głównie do tego, żebyśmy mówili o tym, jak przeczytać jakiś znak. I też na przykład to, co robimy gdzieś na ćwiczeniach, czytając różne rzeczy, czytając książki i tak dalej, na początku też naszej nauki z językiem chińskim, to my zwykle każde znaki du, du czytamy, nie w ten sposób jakby czytając je na głos. Dodatkowo z tym słówkiem wiąże się jeszcze jedna rzecz, bo mamy taki czasownik jak duszu, duszu, nie? Czyli jakby czytać książkę na głos, bo mamy słowo szu, czyli książka. Jednakże to nie tyczy się takiego czytania książki na głos, no bo mało kiedy czytamy książkę na głos tak naprawdę. Tutaj z tym związana jest taka historia, że to dosłownie oznacza uczyć się, studiować, ale uwaga, nie w takim kontekście, że o, ubieramy nasz plecak i idziemy na studia i siadamy tam, nie wiem, w jakiejś auli i słuchamy wykładu. Nie, to jest bardziej takie studiowanie jakiegoś materiału, w sensie zgłębianie wiedzy na jakiś temat. Na przykład, nie wiem, interesuje nas kultura Azteków, no to będziemy czytać różnego rodzaju książki na ten temat, jakieś artykuły, pójdziemy do biblioteki, może jakąś książkę na ten temat wypożyczyć, czy w internecie będziemy szperać informacji o tym. To jest właśnie takie duszu, duszu, czyli właśnie studiowanie jakiegoś materiału. Mówię wam o tym, żeby wam nie przyszło kiedyś tam do głowy, że 我喜欢读书, ja lubię, no właśnie, duszu, nie tyle co czytać książki na głos, tylko będzie to oznaczało właśnie takie zgłębianie wiedzy. Tak jak w tym przykładzie, który tutaj zostawiam. 他们喜欢读书. Oni lubią, no właśnie, zgłębiać wiedzę, bo tak możemy to przetłumaczyć. Zostawiam wam to słowo, bo ono lubi pojawiać się na wszelkiego rodzaju egzaminach i tak dalej. Mimo tego, że jest no, moim zdaniem mało użyteczne, to warto je znać, bo ono naprawdę lubi się pojawiać i czasami możemy gdzieś stracić jakiś błąd, dwa, dlatego że nie znamy tego słowa, nie? Więc tutaj je wam zostawiam. Lecę do was na chwileczkę, zobaczyć, co się dzieje. No spoko, nic jak takiego absolutnie potężnego nie dzieje, więc okej. Dajcie mi, słuchajcie, znać, czy wszystko co, to, co do tej pory mamy ogarnięte, to jest ogarnięte. W sensie, czy to jest w miarę zrozumiałe, Mam nadzieję, że tak i że mogę lecieć dalej. Lećmy dalej. Mamy piętnaście minut tylko do końca, bo ja będę musiał uciekać później dalej, więc idziemy do bardzo ważnej kwestii, o której jeszcze nie porozmawialiśmy, która na tym, na tym poziomie nie występuje jeszcze, w sensie na tym starym poziomie H S K jeden, ale warto, żebyście to na pewno znali, czyli samo słowo, sam czasownik zhidao, zhidao, czyli wiedzieć. Ono będzie nam potrzebne oczywiście do tego, żeby wyjaśnić komuś, że wo bu zhidao, wo bu zhidao. Ja nie wiem, nie? Ja nie wiem, czegoś czasami możemy nie wiedzieć, to jest jak najbardziej normalne i warto wtedy komuś po prostu powiedzieć wo bu zhidao, ja nie wiem. Ale zamiast takiego zwykłego tutaj zwrotu, nie zostawię wam go samego tylko i wyłącznie, bo będę chciał pokazać wam, jak tak naprawdę będziemy budować coraz to dłuższe zdania, coraz to dłuższe wypowiedzi, bo zobacz, chcąc powiedzieć na przykład po chińsku, nie wiem, co to jest, ja nie wiem, co to jest, to zobacz, tak naprawdę bierzemy sobie pierwszy element, który mamy na górze, czyli wo bu zhidao, ja nie wiem, i nasze pytanie, co to jest. Nie wiem, czy pamiętacie, to być co? Dosłownie pytaliśmy się, czyli zhe shi shenme. Zhe shi shenme. Co to jest? Co to jest? Wo bu zhidao zhe shi shenme. Ja nie wiem, co to jest. Wo bu zhidao zhe shi shenme. Nie, jak tam kogoś ktoś się zapyta was, zhe shi shenme, co to jest? Wo bu zhidao zhe shi shenme. Nie wiem, co to jest. Może być oczywiście też taka sytuacja, że oczywiście wiecie, co to jest, to jest jakaś tam szmatka, chusteczka i tak dalej, ale nie wiedziecie, nie wiecie, jak to powiedzieć po chińsku, więc taki zwrot też wam zostawię, żeby właśnie ktoś wam wyjaśnił, powiedział, jak to powiedzieć po chińsku. Tutaj, żeby to zrobić, oczywiście zaczynamy od wo bu zhidao hmm, hmm, hmm. Han yu zenme shuo. Han yu, czyli ten nasz właśnie język chiński, zenme, jak shuo, jak powiedzieć. Nie wiem, jak to powiedzieć po chińsku. Oczywiście na miejsce Han yu może nam wpaść też tam ten zwrot zhongwen, zhongwen, nie? I to jest absolutnie to samo. Wo bu zhidao zhege zhongwen zenme shuo. Nie wiem, jak to się mówi po chińsku. Albo wo bu zhidao stół han yu zenme shuo. Jak najbardziej możecie tutaj to wrzucić, w sensie polskie słowo albo angielskie. Wo bu zhidao table han yu zenme shuo. Nie wiem, jak się mówi table po, po chińsku, nie? Ale podajcie po angielsku i ktoś wam wtedy może wyjaśnić, powiedzieć, no jak to będzie właśnie na przykład po chińsku, nie? W ten sposób. Lub nie wiem, kim on jest. Ja nie wiem. I znowu dodajemy to pytanie, kim on jest. Pamiętacie? On być kto dosłownie. Czyli wo bu zhidao 他是谁? Ja nie wiem, on być kto. Nie wiem, kim on jest. 我不知道他是谁. Nie wiem, kim on jest. Lub oczywiście to może być nie wiem, kim ona jest, gdybyśmy tylko z kimś rozmawiali, ale nie widzieli znaków. Nie? W ten sposób. Jeszcze jedno takie zdanko. Nie wiem, co chcesz robić. Ja nie wiem, ty chcieć robić co. Tak samo jakbyśmy zadali pytanie, co chcesz robić, to to samo możemy rozbudować, dodając na początek 我不知道。我不知道你想做什么。我不知道你想做什么。Nie wiem, co ty chcieć robić. Nie wiem, co ty chcesz robić. Proste? Myślę, że tak. Dajcie yy, znać oczywiście, czy to jest proste, czy nie, czy nie, czy trudniejsze. A ja lecę szybko jeszcze z jedną rzeczą, którą chciałbym dzisiaj wam przedstawić, bo tak jak temat naszych dzisiejszych zajęć to jest, to są pieniądze, to o tych pieniądzach ja wiem, że ostatnim razem już trochę porozmawialiśmy, bo wrzuciłem wam to pytanie 多少钱, 多少钱, jako pytanie, ile coś kosztuje, nie? Jako 多少钱, dosłownie duo, dużo, szao, mało, cień, pieniądze, czyli dużo, mało pieniędzy, czyli właśnie ile pieniędzy. To pytanie, które wrzucamy na koniec, pytając się o cenę czegoś. Już Ci pokażę kilka przykładów oczywiście. Zobacz, mamy pingło, jakieś jabłko. I chcąc zapytać się, ile kosztuje to jabłko, to wrzucimy po prostu to jabłko, ile kosztuje. 这个苹果多少钱？这个苹果多少钱？To jabłko, ile ono kosztuje. Albo 一瓶水, jedna butelka水, wody, 多少钱? Ile kosztuje jedna butelka wody? Lub 手机多少钱? Ile kosztuje smartfon? 手机. Lub sam właśnie 车多少钱? A samochód to ile on kosztuje. I wtedy też rozmawialiśmy o tych większych właśnie kwotach. Pokazywałem wam, jak powiedzieć tam tysiące, setki. Jeśli tego nie pamiętacie, zerknijcie proszę do wcześniejszej naszej lekcji na żywo. Tam na pewno znajdziecie ją w, tutaj na moim kanale, to na pewno. Ale oczywiście to wam przypomnę szybko, ale nie będziemy się już zgłębiać tam w te większe liczby. Ale odpowiadając na takie pytanie, właśnie na przykład to, że jabłko kosztuje siedem złotych, siedem juanów, siedem dolarów, siedem peso i tak dalej, i tak dalej, to i tak, i tak zawsze możemy po prostu zamiast konkretnej waluty wrzucić słówko kuai, czyli kawałek, jakby klasyfikator do pieniędzy. Możemy dodać samo kuai albo kuai cian, kawałków pieniędzy, czyli tych podstawowych jednostek, ile to kosztuje. Na przykład, zobacz, tu Ci zostawiłem specjalnie ze wzorem, że w to miejsce wstawimy nasz obiekt, w tym wypadku 苹果, jabłko, ci, siedem, kuai, siedem kawałków kosztuje. Jabłko kosztuje siedem złotych w tym wypadku, czy tam siedem juanów, siedem dolarów, bla, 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 bla. 苹果七块钱. No właśnie, i automatycznie mi się dorzuciło cien, bo też moglibyśmy tak w ten sposób powiedzieć. 苹果七块钱, jabłko kosztuje siedem. Albo 一瓶水, jedna butelka wody, 二十四块, dwadzieścia cztery kawałki. Lub 手机, smartfon, 六千三百块. 六千, pamiętacie? Sześć cien, czyli sześć tysięcy, 三百, trzysta. Sześć trzysta kosztuje smartfon. No i ostatnia rzecz, czyli ten samochód, to pamiętacie, będzie już z tymi łanami. Jeden wan, przypominam, to jest dziesięć tysięcy. Przypomnijcie sobie poprzednie nasze spotkanie, tam o tym więcej mówiłem na pewno, gdzie no, będziemy liczyć w trochę inny sposób przy tych większych kwotach, liczbach. 车八十五万块. Auto八十五, osiemdziesiąt pięć łanów. I auto kosztuje osiemdziesiąt pięć łanów, czyli osiemdziesiąt pięć razy dziesięć tysięcy, czyli osiemset pięćdziesiąt tysięcy. Tutaj sztuczka, żeby sobie fajnie tymi łanami się posługiwać, odetnij sobie cztery zera, nie? Końcówkę i wychodzi ci, ile tych łanów będzie. No w tym wypadku osiemdziesiąt pięć. Nie? Takie przypomnienie, ale wtedy pamiętam, że nie wrzuciłem wam informacji jednej jeszcze. To znaczy właśnie ten kuai, czyli ten jeden kawałek, to jest, w sumie tu mogłem wrzucić chińskiego juana, ale dobra, nieważne. Są złotówki, ale na pewno zrozumiecie dokładnie to samo. Jeden kuai, czyli wszystko to, co tutaj wrzucaliśmy, no to jest taka podstawowa jednostka, nie? Jeden złoty, jeden dolar, jeden euro i tak dalej, i tak dalej. Ale również wiedzcie o tym, że każdy z takich kuajów dzieli się na sto fenów. Nie? Tak jak u nas jeden złoty dzieli się na sto groszy i tak dalej. Jedną setną kwaja jest fen, tak jak jedną setną złotego jest jeden grosz. Tylko że uwaga, bo Chińczycy mają jeszcze jedną jednostkę, której my nie tyle co nie używamy, tylko my nie mamy do niej odpowiedniego nazewnictwa. To znaczy jest to jedno mao, jeden mao chiński to jest jedna dziesiąta kwaja. I bardzo często oni podając jakąś kwotę, jakąś cenę, cenę zazwyczaj, kwotę, cenę, będą właśnie używali tych mao. Tam rzadko kiedy te feny będą się pojawiały, bo tam w fenach to raczej nic tam się już nie tyle co nie podaje, ale no rzadko kiedy taka cena będzie występowała. O co mi chodzi? Zobacz, kiedy jest siedem, nie? Cena siedem, albo ktoś ci mówi, że tam, nie wiem, to jabłko kosztuje siedem kwajów, no to on ci oczywiście powie, że to jest ci kwaj, ci kwaj, albo ci kwaj cien, nie? siedem kawałków pieniędzy. Natomiast kiedy już będzie taka kwota siedem czterdzieści, no to absolutnie nie powiemy siedem czterdzieści, tak jak po polsku, że tam będzie ci kwaj i nie powiemy czterdzieści fenów, tylko no właśnie ci kwaj sy mao, ci kwaj sy mao, siedem kwajów i cztery mao, nie? Czyli siedem czterdzieści. Ja to mao dałem w nawiasie, tak naprawdę rzadko kiedy to mao się dodaje, będzie po prostu ci kwaj sy, ci kwaj sy, siedem i cztery, domyślę czterdzieści. Tak jak my po polsku mówimy, u nas też nikt nie mówi siedem złotych czterdzieści groszy, tylko siedem czterdzieści. Nie, w ten sposób sobie podajemy bez tego grosza, tak jakby. Tylko że tutaj ta pierwsza cyfra, która po kwaju się pojawi, to jest cyfra, która dotyczy, dotyczy tego mao. Nie, żebyście nie pomyśleli, że to jest siedem kwajów i cztery grosze. Nie, czterdzieści jakby groszy, czterdzieści fenów, cztery mao w ten sposób. No może być oczywiście taka kwota, to wtedy już sobie to rozbijamy na trzy kwaj, czyli czternaście kwajów, dziewięć mao, dziewięć mao, no i yy, wu fen i pięć fenów, nie? Gdyby taka gdzieś tam sytuacja się zdarzyła. Albo tak samo jakbyśmy powiedzieli, że coś kosztuje liang kwai, dwa juany, dwa złote, dwa dolary, liang kwai. Zawsze będzie to dwójka, również w, w przypadku takim, kiedy jest to trzy dwadzieścia, nie? Czyli san kwai liang, san kwai liang, trzy kwaje i dwa mao, ale właśnie te dwa mao będą już w tych liangach podane. I słuchajcie, yy, będziemy powoli sobie lecieć do końca, ale tak jak zapro- zaproponowałem wam to, żebyśmy raz na tydzień zrobili sobie właśnie znaki, raz na tydzień gdzieś jakąś gramatyczną powtórkę i tak dalej, to mam dla was jeszcze jedną propozycję. To znaczy możemy albo oczywiście za dwa tygodnie sobie to zrobić, albo za tydzień, właśnie, że za tydzień robimy znaki, a dwa tygodnie później robimy to, czyli chciałbym zaprosić was do tego, żebyśmy sobie wspólnie przerobili egzamin, taki przykładowy egzamin na H S K, żebyście zobaczyli, czy po przerobieniu tych wszystkich naszych spotkań dalibyście radę poradzić sobie z czymś takim. Wtedy byśmy się po prostu połączyli tak, że to wy byście odpowiadali, wy byście, yy, ja bym wam pokazywał oczywiście tylko ćwiczenia, a to wy byście, jeżeli byście chcieli oczywiście aktywnie brali w tym udział, to wy byście odpowiadali, byśmy sobie porozmawiali i tak dalej, więc jeśli macie na to ochotę, dodajcie mi znać w komentarzu, najlepiej jak się ten live zakończy już, żebym później mógł to sobie zobaczyć. Jeśli tak, to możemy sobie właśnie przejść przez ten H S K jeden, ten dawny, stary H S K jeden i spróbować sobie podejść do takiego, do takiego testu. Dajcie znać, co o tym myślicie. My wstępnie i tak, i tak widzimy się w środę o osiemnastej trzydzieści, ale to potrzebuję od Was informacji, jak to robimy. To znaczy, czy za tydzień ciśniemy sobie znaki, nie? Przechodzimy przez pierwsze tam rzeczy związane ze znaczkami i tak dalej, i tak dalej, albo właśnie to, co zaproponowałem, czyli spróbujemy sobie wspólnie ogarnąć na przykład jakiś przykładowy test na H S K, żebyście zobaczyli mniej więcej, jak to wygląda, no i czy rzeczywiście te wszystkie rzeczy, które tutaj przez te ostatnie dwadzieścia trzy spotkania, które przerobiliśmy, to rzeczywiście nadadzą się do tego, żeby sobie podejść do takiego egzaminu. Czy warto do niego podchodzić, czy nie, to już nie jest pytanie do mnie na pewno. Ja wiem, że w Polsce jeszcze te stare egzaminy się odbywają od czasu do czasu, ale no, teoretycznie powinno już wejść nowe, na nowych zasadach. Oczywiście ta wiedza, którą tutaj sobie uzupełnialiśmy cały czas, też się przyda do tego nowego egzaminu, no bo wiadomo, słownictwo się nie zmienia, tam tylko liczba tych słów się będzie zmieniała. Dobra, słuchajcie, w takim razie mam, ok, tak, trzeba cały zwrot powiedzieć, czy wystarczy nie wiem. Wystarczy powiedzieć nie wiem, wystarczy 我不知道 I to tyle. 我不知道 albo po prostu 不知道，不知道. I wiemy, że to ja nie wiem, nie? 不知道, ale warto wrzucić to 我不知道，我不知道, żeby być dokładniejszym w tym, co chcemy powiedzieć. Dobra, słuchajcie, ja wam ślicznie dziękuję za dzisiaj. W takim razie będę powoli uciekał, bo mnie gonią kolejne rzeczy. Dajcie mi znać, jak się zakończy ta transmisja, to napiszcie mi proszę w komentarzu, czy za tydzień robimy sobie właśnie znaki, czy próbujemy sobie zmierzyć się z podstawami, właśnie z takim podstawowym egzaminem, takim już państwowym, żeby zobaczyć, jak to wygląda i spróbować zmierzyć się z tym razem. To potrzebuję od was wiedzieć. No i to tyle chyba. Jak możecie, zostawcie lajka pod tym nagraniem i widzimy się wstępnie za tydzień o tej samej porze. Dzięki Gosia, dzięki Lola, dzięki wszyscy pozostali. Witam, witam może. Dziękuję również osobom, które były pierwszy raz i mam nadzieję do zobaczenia za tydzień. 谢谢你们，再见，拜拜，do zobaczenia.